Miejcie nadzieję, nie tę lichą marną, co rdzeń spróchniały w wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno,
Odzyskanie niepodległości jest dla mnie czymś bardzo ważnym i wielkim. Wzbudza ono we mnie emocje radości, równości i poczucia bezpieczeństwa. Dzięki niemu mogę godnie reprezentować swoje państwo, swobodnie poruszać się po nim i wyrażać swoje zdanie publicznie. Oczywiście pamiętając o wszystkich dobrych manierach. A najważniejsze, mam możliwość i mogę robić to, co kocham. Dlatego odzyskanie niepodległości jest dla mnie bardzo ważne.
co w rozpaczliwym,
Niepodległość jest dla mnie przywiązaniem do polskości i przekazywaniem wartości narodowych w rodzinie. Uważam, że powinniśmy docenić wolność to bycie dobrym obywatelem.
Dla mnie odzyskanie niepodległości jest niezwykle ważnym wydarzeniem, ponieważ dzięki niemu możemy żyć w wolnej Polsce. Za wolność zginęło wielu Polaków, dlatego powinniśmy oddać im hołd. Dzięki tym bohaterom możemy być dumni, że jesteśmy Polakami.
Niepodległość to jest wartość, którą człowiek ma w sercu. Ja mam w sercu Polskę.
lecz tę, co wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć swego stanowiska. Miejcie odwagę, nie tę tchnącą szałem, która na oślep leci bez oręża, lecz tę, co sama niezdobytym wałem przeciwne losy stałością zwycięża. Lecz tę, co sama niezdobytym wałem przeciwne losy stałością zwycięża. Przestańmy własną pieścić się boleścią, przestańmy ciągłym lamentem się poić. Kochać się w skargach jest rzeczą niewieścią, mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Kochać się w skargach jest rzeczą niewieścią, mężom przystoi w milczeniu się zbroić.
Odzyskanie niepodległości przez Polskę. Z czym mi się kojarzy?
Z wolnością, brakiem strachu i wszelkich obaw. Z rozpoczęciem nowego etapu i dumy z powstańców i wszystkich, którzy walczyli o naszą ojczyznę. A teraz Polacy walczą przeciwko sobie. Walczą o swoją wolność, prawa, które każdy z nas powinien mieć. Ludzie innej orientacji są uważani za zło. Kobiety zostają skazywane na zagrożenie swojego życia. Każdy z nas powinien szanować czyjeś poglądy, orientację, bo każdy z nas ma prawo do swojego życia, do swojego własnego życia.
Która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń
A ty o co walczysz?
Lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera.